O kurde. A, to było nawet straszne. Aj.
No, ładnie, ładnie.
Za słabo nogą docisnąłem.
Prawo, nie?
A.
Jedziemy na centrum. A to chcesz jechać tam do tej miejscowości? Ta na P? Byczyna? Byczyna?
No można, to jest jakieś ponad pięćdziesiąt kilometrów. Trochę mi chłodno w nogi, ale powiedzmy, że mogę to wytrzymać.
Jejku, piesio chciał cię zaatakować.
A, a, laj, agresywny Lilo. Lilo czy Milo? Lilo on się nazywał, ten pies od maski.
Milo.
W ogóle patrz, ci aktorzy tacy komediowi, ale fajna furka. Ci aktorzy tacy komediowi, oni by się wydawali, że są tacy weseli i w ogóle, nie? Strasznie duża ilość z nich ma depresję, tak samo Jim Carrey też. E, on podobno depresję ma.
No, ten co grał Jasia Fasole też nawet kiedyś słyszałam, że chciał samobójstwo popełnić.
P, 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 piździ. Piździ. P, p, p. P, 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 piździ. Tego hamulca nożnego pod tym butem z twardą podeszwą to prawie nie czuć. Ja go tak zawsze na wyczucie tą nogą tam macham, ale jakby tak naprawdę nie czuję, wiesz, nie czuję pod stopą tej dźwigni.
Nie pij w środę, w środę jedziesz samochodem. Nie ujedziesz za daleko, jeszcze staniesz się kaleką.
Kluczbork!
O, tutaj w lewo, nie? To jest ta brama wjazdowa na rynek, czy nie? A to jest zakaz.
Ale tu jest zakaz. Jakże, jak ty poszłaś na stację tam, to ja wymieniłem w tym czasie baterię i <laughs> dwa razy krócej trzymała przy, przez to zimno, nie?
No. Naprawdę?
Dwa razy krócej, naprawdę, aż się zdziwiłem. O, jest byczyna. O, patrz, zajazd.
Może mają tu herbatkę?
Mm, to pewnie jest...
A herbatki się już nie napijesz nigdzie.
Ta, racja. Teraz przecież wszystko jest zamknięte. <laughs>
No i po herbatce.
Taka bajka była, motomyszy z Marsa. Tam były myszy, które jeździły na motocyklach i one były takie dziarskie.
Myszy?
No myszy. Panowie myszowie.
Dobra, jedź do tych Biskupic. Źle mi się ta nazwa kojarzy.
Z biskupem? Masz jakieś złe wspomnienia z biskupem?
Biskupice. Ja ci współczuję, na ciebie cały wiatr idzie. Z przodu, ja to jeszcze mogę się schować.
To są jakieś stare koszary wojskowe, chyba mi się wydaje. Chociaż w sumie nie wiem. Dwór Zaciszy. Tłumacz przysięgły języka francuskiego. Idziemy, przetłumaczy nam coś.
Mm.
Omelette du fromage.
Omelette du fromage.
No ty się trzymasz, czy tam na wakacjach jesteś z tyłu?
Ja sobie poprawiałam kominiarę, prawie mnie wyrwało.
Aha.
Musisz uprzedzać, jak takie rzeczy wyprawiasz.
Uprzedzam cię, jedziemy motocyklem. Staniemy tutaj i włączymy nawigację. O, staniemy koło traktora. Się okaże zaraz, że to znowu, że to nie, że to nie ta wioska. Kończy się miejsce w pamięci, a tam gówno prawda. O, to jest chyba ta droga, z której właśnie przyjechaliśmy, to jest tam. Gród Hrad, o właśnie tak się on nazywa. Kościotrup w klatce, patrz. Przepraszamy, gród zamknięty. Patrz, jak tu fajnie, tu cały taki ośrodek jest, no.
Kompleks jest, no.
O, ludziów tu są. To są króliki.
Mhm.
Nie wierzysz mi? Są wielkie jak psy. Cześć. A w rękawicy to się nie boję, ale bez rękawicy uwolnimy je? Patrz, tu jest coś, coś takie na wzór takich jakichś maszyn wojennych. Patrz, tu jest katapulta. Właśnie wyczaiłem, że z prawej strony chyba stoi motocykl. sześćdziesiąty trzeci rocznik. To ten gościu, co go ostatnio spotkałem tam przy Opolu, to miał silnik z tego B M W R sześćdziesiąt, tak dobrze pamiętam? Z sześćdziesiątego pierwszego roku. To jeszcze był starszy. Można sobie ognisko zrobić.
Szkoda, że to zamknięte ludziom biznesu upadają.
No, to można się było spodziewać, że to jest zamknięte.
Ale piździ masakra. Ej!
W tym filmiku, to był chyba mój siódmy filmik na kanale. Taki samochód tam minąłem, jakiś wymalowany w jakiś rycerzy, czy ja tam taki...
A wiem, no.
No, to właśnie ktoś mówił, że ten samochód tutaj w tym grodzie właśnie często stoi.
To nie jest pogoda na moto.
Rano była, coś się zepsuło.
Ale złapało koło coś.
Nie jestem.
Na środku drogi między pasami musiała być taka, wiesz, kolejna. A to bo mocno rzuciło tam z tyłu?
No strasznie! Ja już myślałam, że lecimy.
Przednie koło chyba już wyjechało na ten lewy pas, a prawe złapało kolejne. Znaczy prawe, Boże, tylnie.